Chciałam ci podziękować za to, że dzięki tobie mogę spełniać swoje marzenie. Marzenie błyszczenia, bo odkąd zostałam lekarką, przestałam de facto móc błyszczeć, dlatego że nie wszystko lekarzowi wypada i lekarce nie wszystko wypada zrobić w mediach społecznościowych, ale dzięki temu, że mam ciebie obok siebie, to wiem, że albo coś zrobisz takiego, że mnie uratujesz w tym, co się dzieje, albo zrobisz coś takiego, co trochę zobaczysz, że potrzebuję tej pomocy i, i te światła pójdą na ciebie i trochę zejdzie ze mnie, ale z drugiej strony mogę błyszczeć, mogę być głośna, mogę być tańcząca, tak jak lubię tańczyć najbardziej na świecie. I to jest dla mnie właśnie to możliwość spełnienia marzenia, że ja de facto jestem z tobą na scenie. Po prostu. Ja jestem z tobą na scenie, ale to tylko i wyłącznie dzięki tobie, właśnie dzięki temu, jaki jesteś. I temu, że mi też na to wszystko pozwalasz. I na to, że tam tolerujesz. Ja czasem jestem ostra, ja to wiem o tym. Ale idziesz i mówisz, dobra, guys, easy, dobra, kotek, no daj spokój. Ja to bardzo doceniam. Bo wiecie, to jest tak, że ja żyjąc w świecie medyków, my jesteśmy tacy bardzo specyficzni. A y, Bart jest y, ze świata artystów i on dotyka świat duszą, a nie szkiełkiem i dowodem, wiecie. I to jest ta różnica, którą ja odczuwam.
Idź pan w chuj, no! Że mi nie można tak mówić.
Można wszystko, kotu. Można wszystko. Jesteś cudowny i ci bardzo dziękuję.